Kanye West się ożenił? Tajemnicza wybranka Bianca Censori. Kim jest? Wszystko to stracił jednak, gdy zaczął skręcać coraz bardziej w stronę antysemickiego fanatyzmu i świata teorii spiskowych. Bardzo prawdopodobne, że jego obecne, wyjątkowo kontrowersyjne zachowanie, by wymienić tylko pochwały pod adresem Adolfa Hitlera, jest wynikiem choroby afektywnej dwubiegunowej, na którą Ye cierpi od lat. Na początku stycznia amerykańskie portale rozpisywały się o dziwnym zniknięciu Kanyego Westa. Nikt nie był w stanie nawiązać kontaktu z muzykiem od kilku tygodni, więc niektórzy podejrzewali nawet najgorsze. Ostatnio raper znów się jednak znalazł i to z obrączką na serdecznym palcu lewej dłoni. Jak donoszą źródła bliskie sprawie na łamach portalu T M Z, to dowód na ceremonię zaślubin, w której West rzekomo wziął udział. Wybranką artysty została Bianca Censori. Jest tylko jeden haczyk. Wygląda na to, że, przynajmniej na razie, ślub między Y i Censori był głównie symboliczny. Zdaniem informatorów ceremonia się odbyła, ale w Urzędzie Stanu Cywilnego nie podpisano żadnego dokumentu, dzięki któremu małżeństwo byłoby legalne. Sam związek zdaje się jednak kwitnąć, o czym świadczą zdjęcia zrobione parze w ekskluzywnej restauracji w Beverly Hills. Co ciekawe, w zeszłym miesiącu Y wypuścił nowy kawałek zatytułowany Censori Overload na cześć obecnej partnerki. Pada tam między innymi wers: Biblia mówi mi, że nie mogę uprawiać seksu przed ślubem, który być może tłumaczy konieczność zawarcia przynajmniej symbolicznego małżeństwa. Fanów Westa najbardziej interesuje jednak z pewnością, kim jest piękność, która zaledwie kilka miesięcy po rozwodzie z Kim Kardashian zdobyła jego serce. Censori pracuje, lub może pracowała, przez kilka ostatnich lat u Yeezy'ego jako designer architektury. Najwyraźniej swoimi umiejętnościami i pięknem zwróciła na siebie jego uwagę. Ciekawe, czy pomogło tu przefarbowanie włosów na blond.